Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam dzisiaj w Kiku. Coraz więcej pojawia się jesiennych dekoracji tak naprawdę we wszystkich sklepach, ale dzisiaj postanowiłam wstąpić do tego sklepu. Zobaczymy, czy są jakieś nowości. Ostatnio jak byłam w Kiku, to też już powolutku zaczynały się pojawiać jesienne dekoracje, natomiast dzisiaj jestem już w innym sklepie. Zobaczymy, co jest akurat tutaj dostępne. I taka ozdoba naturalna, troszeczkę szyszek, sztuczny mech i jakaś gwiazdka wycięta z kory. Taki woreczek osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę to możemy takie coś zrobić samemu, wybrać się możemy do lasu, uzbierać szyszek, mech nawet możemy kupić osobno. Nawet chyba jest tutaj dostępny w Kiku. Jest naprawdę bardzo dużo takich dekoracji. Tutaj jak widzicie taki zestaw dynie, szyszki, listki, jakieś kwiatki i zobaczymy, ile ten zestaw kosztuje. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli po prostu tyle samo. Myślałam, że będzie więcej dekoracji drewnianych, no ale niestety jest więcej plastiku. Bardzo ładne serwetki w liście. Wzór oczywiście typowo jesienny i tutaj widzę takie złoto-brązowe motyle. Takie są jeszcze serwetki. Jest jeszcze naprawdę wcześnie, jeżeli chodzi o dekoracje jesienne i myślę, że z czasem coś się jeszcze pojawi nowego. Tutaj takie świeczki za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć w dwóch kolorach. Ja poluję ogólnie na takie jabłka, tylko w kolorze białym. Tutaj akurat nie spotkałam, ale widziałam takie jabłka w Tedim, chyba gruszkę. Także poluję tym razem na takie ozdoby. Świeczki, bardzo dużo świeczek, głównie w kolorach jesieni. Tutaj mamy piękny kolor zieleni za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Te świeczki już przypominają troszeczkę dynie, także wzorowane są na dyniach. Świeczka dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo dużo świeczek jest w Kiku tym razem. Tu taka dekoracja drewniana. Jest to drzewo jesienne za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć z wiewiórkami.
Srebrny grzybek za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, są różne wielkości. Wiewiórkę już widzieliście wcześniej, była w poprzednim filmie. Tutaj jeszcze mamy taki stroik, dynia. I świeczki, które wyglądają, jakby były z drewna. Są też różne wielkości i różne kolory. Zaraz pokażę Wam taką bardzo, bardzo podobną do gałęzi. Tutaj jest właśnie ta świeczka. Taka większa kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładnie odwzorowane drewno. Bardzo ładna, taka naturalna, no może nie naturalna, wzorowana na naturalnych ozdobach. Jabłko takie większe. Ja właśnie tak poluję na takie większe, mniejsze i gruszkę. Tutaj już mamy takie bardziej dekoracje do pokoju dziecięcego. Tutaj taki grzybek i ten grzybek kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia złotych. Dwie wersje, jak widzicie, muchomor i taki brązowy. Tutaj taka sowa. Sowa kosztuje, zaraz sobie zobaczymy, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Przezroczyste, piękne słoje, które tak naprawdę nie muszą nam służyć do kuchni, mogą nam posłużyć jako dekoracja. Skojarzyły mi się właśnie z dyniami i może dlatego, i nawet mam pomysł na coś fajnego z wykorzystaniem tego słoja. Tutaj jeszcze znalazłam takie przezroczyste pojemniki za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie większe, zobaczcie, piękne słoje. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo dużo jest słoików na przetwory. Takie mniejsze, możemy zrobić dżemy i ofiarować oczywiście komuś w prezencie. Są też oczywiście różnej wielkości słoiki. Jak jesteśmy już w kuchni, to spodobały mi się takie pojemniki. Są to pojemniki na przyprawy za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. W takim pojemniku oczywiście możemy trzymać też maseczki. Bardzo fajny pomysł. Duża ilość koszyków, taki za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pojemniki na jajka, pojemniki na kanapki. Jest kilka nawet bardzo fajnych wzorów, takie w motylki. Tutaj y, mamy tak naprawdę różne wielkości. Taki pojemnik czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, niebieski, niebieski tyle samo, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę bardzo duży wybór i nawet dosyć fajne są właśnie te pojemniki. Takie bidony, nie wiem, czy to jest w ogóle poręczne, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, taki wielki. Są oczywiście też również takie mniejsze i ten dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Z nowości pojawiły się jeszcze takie przepiękne podkładki pod talerze w kształcie liścia chyba klonu. Zaraz oczywiście zobaczymy, ile taka podkładka kosztuje. Są trzy wersje kolorystyczne: złoto, srebro i miedź. Natomiast cena sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładne podkładki, ogromnie mi się podobają. Ta akurat jest w kolorze miedzi, jest również taka, jak widzicie, w kolorze srebra, również piękna i też sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Chyba cena chyba wszystkich jednakowa. Zobaczymy sobie jeszcze, jak wygląda ta podkładka w kolorze złota. Również piękna. Jeżeli lubimy złoto we wnętrzu, to naprawdę może się prezentować bardzo ładnie. Tu znalazłam jeszcze takie lampki w kształcie liści. Te są akurat w kolorze miedzi, prezentują się właśnie tak. dziesięć lampek. Zaraz oczywiście zerkniemy na cenę. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładne. Tu jeszcze są, te są już troszeczkę inne, w kolorze srebra i te chyba mi się bardziej podobają. Kosztują dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładne, identyczne w kolorze złota.
I oczywiście nie mogłam ominąć też działu z ubraniami. Zobaczymy, czy są już jakieś rzeczy na jesień, może jakieś sweterki, może kurteczki. Rozejrzę się oczywiście po całym sklepie. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć coś ładnego.
I niestety zbyt dużo rzeczy na jesieni nie znalazłam. W dziale dziecięcym to w ogóle nie było nic. Dopiero panie tam rozkładały towar, więc myślę, że za jakiś czas, jak wybiorę się do tego sklepu, to na pewno będzie o wiele, wiele więcej już rzeczy na jesień. Także kochani, my powolutku żegnamy się i widzimy się w kolejnym vlogu. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału, będzie mi ogromnie miło. I pamiętajcie o łapeczce. To jest bardzo ważne dla rozwoju mojego kanału i z góry Wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Także kochani, widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa!